Przed Wojskowym Sądem Rejonowym w Warszawie stanęli członkowie antypaństwowego i antyludowego ośrodka, którzy na zlecenie Watykanu uprawiali w Polsce działalność dywersyjną i szpiegowską. Na czele ośrodka stał biskup Czesław Kaczmarek, były ordynariusz kielecki. Z Kaczmarkiem współpracowali dygnitarze diecezjalni. Ksiądz Danilewicz, były skarbnik kurii biskupiej, ksiądz Widlak, prokurator seminarium duchownego, ksiądz Dąbrowski, kapelan biskupa, Waleria Niklewska, siostra zakonna. Pod ciężarem faktów i dowodów oskarżeni przyznali się do winy. Biskup Kaczmarek, służąc wiernie Watykanowi, zdradzał naród polski przed wojną, podczas okupacji i po wyzwoleniu. Wróg postępu, denuncjant działaczy lewicowych i załóżnik Beka okazał się w czasie okupacji sojusznikiem hitlerowców. Oto list pasterski biskupa Kaczmarka przygotowany w porozumieniu z radomskim gestapo i zgodnie z proniemiecką polityką Watykanu.
Chcę tedy i wzywam was, abyście z całą sumiennością zachowywali wszystkie przepisy i prawa władz tak administracyjnych, jak wojskowych. Tym bardziej nie wolno wam nakłaniać ucha na podszepty podejrzanych ludzi, gdyby usiłowali wciągnąć społeczeństwo nasze, zwłaszcza młodzież, do nieobliczalnej konspiracyjnej akcji.
Do dalszych faktów świadczących o pewnym sprzyjaniu w stosunku do okupanta należy zaliczyć wizyty księży biskupów, księdza biskupa Lorka, księdza biskupa Kubiny i moją u władz niemieckich. Wizyty te miały miejsce w 1944 roku 27 maja u generała Franka, kiedy szefem dystryktu był Lasz, a druga wizyta w 1944 w połowie czwartego u Kunta. Przed udaniem się na te wizyty byliśmy u księcia metropolity Sapiehy, który wyraził swoją zgodę na to, abyśmy to zaproszenie przyjęli.
Kiedy nadeszło wyzwolenie, wrócił do Polski kardynał Hlond, przywożąc hierarchii kościelnej nowe instrukcje polityczne opracowane przez watykańskich i amerykańskich wrogów narodu polskiego.
Spotkałem się z nim w Krakowie u księcia Sapiehy. Ksiądz prymas w dłuższej rozmowie przedstawiał nam, to znaczy kardynałowi Sapieże i mnie, naprzód swe poglądy na sprawy polskie, a następnie aktualne opinie politycznych kół watykańskich oraz punkt widzenia ambasadorów angloamerykańskich, z którymi przed wyjazdem z Rzymu rozmawiał osobiście. Zarówno Watykan, mówił kardynał Hlond, jak i dyplomaci angloamerykańscy zgodnie utrzymują, że obecny układ sił międzynarodowych jest przejściowy i tymczasowy. Wcześniej lub później, mówił kardynał Hlond, należy się liczyć z nieuniknionym konfliktem międzynarodowym, który to konflikt zmieni w Polsce obecny ustrój. Przywiezione przez księdza prymasa relacje polityczne miały dalszy podstawowy wpływ na rozwój mej orientacji i działalności oraz utwierdzały w konieczności negacji i zwalczania ustroju ludowego, w konieczności usunięcia nowych gospodarzy od steru rządzenia państwem i narodem. Nadto wpływ ten stworzył we mnie pewien kompleks tymczasowości i prowojenności. W licznych konferencjach z księdzem kardynałem Hlondem, jak to już zaznaczyłem, od początku jego przyjazdu, a więc od lipca 5 roku, uzgadnialiśmy i uzgodniliśmy konieczność współpracy politycznej z ambasadami państw amerykańską i angielską, jako państw równolegle z nami zainteresowanych w zniesieniu ustroju w Polsce. W czasie jednej z pierwszych wizyt ambasadora Stanów Zjednoczonych Artura Blisleina u księdza prymasa w Poznaniu pod koniec piątego roku ten ostatni zaproponował ambasadorowi, to znaczy ksiądz prymas, nawiązanie ze mną bliższych kontaktów politycznych. W ślad za tą propozycją zjawił się do mnie w drodze do Krakowa, jak mówił, pod koniec grudnia 1945 roku ambasador Blisley.
Tak oto entuzjasta gestapowskiego ladu i praworządności stał się po wyzwoleniu jednym z agentów amerykańskiego Oberszpiega. W nagrodę za wierną służbę otrzymał Kaczmarek egzemplarz antypolskiej książki Blisleina z własnoręczną dedykacją autora. A oto fotografie mocodawców i kontrahentów szpiegowskich kieleckiego biskupa: kardynał Hlond, ksiądz Kolbuch, ksiądz Piwowar, szpiedzy Szudy i Turowski.
Jak realizowałem informacje po wyjeździe ambasadora Blisleina z Polski? Otóż różni Amerykanie zgłaszali się do mnie po te informacje. Amerykanie ci nominalnie Pełnili funkcję dyplomatów, urzędników ambasad, czy też urzędników Caritasu, czy też jako szefowie prasowi, więc to nominalnie. W rzeczywistości jednak pierwszym i zasadniczym ich zajęciem była praca wywiadowcza.
Nie tylko do zagranicznych ambasad biegły nici szpiegowskiej działalności biskupa Kaczmarka. Istniał jeszcze jeden bezpośredni odbiorca jego tendencyjnych, wrogich Polsce Ludowej informacji.
Do Watykanu. Moja walka z ustrojem Polski Ludowej, podsycana stale przez zagranicznych dysponentów mojej myśli politycznej, spowodowała obok akcji informacyjnej na rzecz Ameryki przesyłanie informacji do Watykanu. Podstawą działalności była rozmowa moja z księdzem kardynałem Hlondem, przeprowadzona po jego powrocie z Rzymu w styczniu 1947. Wiadomo mi jest, że obydwaj nasi księża prymasi, zarówno ksiądz kardynał Hlond, jak i ksiądz prymas Wyszyński, przesyłali raporty do Rzymu zawierające oceny zjawisk politycznych i społecznych, społeczno-ekonomicznych, z tłem gospodarczym, przesyłali je do Rzymu.
Dalsze materiały z procesu antypaństwowego i antyludowego ośrodka watykańskiego w Polsce przyniesie następne wydanie Polskiej Kroniki Filmowej.